Hejka kochani, witam Was dzisiaj na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie room tour, długo wyczekiwany, bo parę osób już się mnie pytało. I pokażę Wam moje szafki, moją szafę, toaletkę i w ogóle tutaj wytłumaczę Wam, co gdzie mam i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Także na razie zobaczcie, jak wygląda mój pokój z perspektywy mojej. Dobra, także wchodząc do pokoju mojego, to najpierw mamy drzwi, które muszą takie być. Chciałabym mieć normalne, ale niestety ta ściana nie pozwala na to, bo mam na dole takie podniesienie i nie pozwala mi to na to, żebym mogła po prostu mieć normalne drzwi, więc no niestety muszę mieć takie. Więc lecąc dalej, mamy moje łóżko i na nim leży mój ulubiony miś. Uwielbiam go, nie zasnę bez niego. Życie. Tu mamy moje obrazy, które moim zdaniem są mega ładne i pasują do tego pokoju. No i w sumie chyba tyle o tych obrazach, więc lecimy dalej. Tutaj mam plan przywiesić sobie lustro albo jeszcze jakieś takie parę obrazów może? Nie wiem, jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie do mnie i powiedzcie mi, co byście na moim miejscu dali. Także lecąc dalej, to mamy moją toaletkę, którą odwrócę Wam teraz kamerkę, żeby Wam po prostu było lepiej ją widzieć. Także moja toaletka wygląda tak. Tutaj mam pędzle i słuchawki. No i pokażę Wam, co mam tutaj w środku, bo tu mam dosyć dużo rzeczy, <laughs> jak na mnie. Bo ja, tak jak wspominałam w pierwszym filmiku, jeśli nie oglądaliście, to zapraszam. Ale uwielbiam się malować. Powiem Wam teraz, co tutaj mam i może być ciekawie. <laughs> Dobra, no to na pierwszy rzut mamy tak. Tutaj mam dwie pary kępek. Nie używam ich, ale czasami jak mi się nudzi, to sobie przyklejam. Tutaj mamy dwa fixing spraye. Klamrę. Tam mam, nie wiem dlaczego tam jest portfel, ale jest portfel. I tam mam moje ozdoby do włosów, czyli na przykład jakieś kokardy i w ogóle, takie wiecie. Tutaj mam chusteczki i wazelinę. Rzeczy do ust, które się nie zmieściły tutaj. Rzeczy do włosów. Ten taki puszek do pudru i dwie klamry. No i lecimy teraz tutaj. Tutaj mam paletki moje. Pudry dwa. 4 korektory, 4 podkłady. Chociaż to nie są podkłady, ale to są takie bazy pod podkład i to jest 4 w jednym, więc to też są w sumie podkłady. Tutaj mam tusze do rzęs.
W sumie tutaj. To jest żel do brwi. W sensie do włosów, ale ja to używam do brwi. Tutaj mamy bronzery. Potem mamy róż. Nie wiem, dlaczego tu są róże dwa. Nie wiem. Tu są rzeczy do ust. Wszędzie. Tu. Tu są rzeczy do ust. I w sumie z tych rzeczy do ust to używam tylko tego i konturówki. Ale czasami też tego i w sumie chyba tego. Tutaj. I to też w sumie czasem. No a reszty to tak, wiecie, rzadko. Także tutaj mamy moją pielęgnację, a tutaj w tle mamy rzeczy do ciała. W sensie włosy i ciało. No także tutaj mam wodę termalną, toniki, kolejny tonik, serum z witaminą C, SPF, a tam w środku mam mgiełkę do włosów z Isany, taką odżywkę. Tutaj mam z Sol de Janeiro, jak to się nazywa? Balsam do ciała. I tutaj mam balsam do ciała z Isany też. Także tak wygląda moja toaletka. I parę rzeczy jeszcze mam w ogóle w innym miejscu, ale tyle, ile się zmieściło, to tyle mam po prostu w toaletce. A tutaj mam szczotki do włosów, jeszcze mam bazę pod tusz do rzęs i pędzle i takie jakieś pod rękę. Także teraz Wam pokażę, co mam tutaj, bo to też jest dosyć ciekawe. <laughs> Dobra, no to zaczynając to, no to idziemy od góry. Więc do góry mam kwiatuszka, troszkę niżej mam wazon i próbkę perfumów z Yves Saint Laurent i mój głośnik, który i tak jest rozładowany, więc go nie używam. <laughs> Dobra, kolejną rzeczą mamy taką troszkę minimalistyczną szafkę, ale mi się mega podoba, czyli świeczka, ta książka, którą sobie ostatnio kupiłam. Szczerze mówiąc, ona to są takie, wiecie, takie cytaty i takie ogólnie. Kupiłam ją sobie w TK Maxie i ona jest naprawdę mega super. Uwielbiam sobie ją na przykład przed spaniem czasami czytać i naprawdę moim zdaniem jest warta swojej ceny, bo nie była tania, a naprawdę jest warta swojej ceny. Tutaj mam pierścionek z Pandory. No i lecimy dalej w dół. Tutaj mamy kwiatuszka, mini perfumy, które dostałam, w sensie wygrałam w konkursie u pewnej dziewczyny na TikToku. Pewnie to oglądasz, więc hejka i dziękuję za tą paczkę. Tutaj mamy taki mój planer, bo ogólnie teraz mój grafik, jeśli chodzi o jakieś moje zajęcia, no to jest mega duży, bo ciężko z tym wyrobić. Jeszcze mam do nagrywania dla Was Vlogi i w ogóle wszystko. Jeszcze Wam potem powiem, pod koniec powiem Wam, jaki mam plan na następny film, bo może być ciekawie i szczerze mam nadzieję, że mi się to uda. I będzie to za około 2 tygodnie, ale jeszcze Wam powiem na samym końcu, o co mi chodzi. Dobra, tu dalej mam schowany pilot do LEDów, które jeszcze nie są przywieszone. Mam je tam pod spodem, pod biurkiem, no ale nie są przywieszone, bo jeszcze ich nie przywiesiłam. A jeśli chodzi o to, gdzie one będą, to wybraliście sami na moim prywatnym Instagramie, gdzie one będą. I wszyscy, znaczy nie wszyscy, było też kłótnia pomiędzy tą ścianą, ale nie, jednak wygrała ta. Kiedyś już były tutaj te LEDy, ale ściągłam je, bo malowałam tą ścianę, bo była zielona i była brzydka. No także takie heca. No ale lecimy dalej. Tutaj mamy mgiełkę z Ariany. Jezus, mgiełkę z Ariany? <laughs> Mgiełkę Thank You Next od Ariany. Kolejną świeczkę, bo to był taki zestaw dwóch i tam u góry też jest ta świeczka. I taki z Pepco, taki krzaczek. No i tutaj mamy kolejne. Mamy świeczkę, której nie używam, ale ładnie się tu prezentuje. Perfumy od Ariany. I takiego sztucznego kwiaciora. Taki fajny. <laughs> No, także lecimy dalej. Tutaj mam Pismo Święte, moją książeczkę z komunii i mój różaniec. No, także tyle. I ta szafka prezentuje się tak. No, także moim zdaniem ona mi się mega podoba. No i jak coś mi nie będzie pasowało, to po prostu coś zmienię. Ale jeżeli coś Wam nie pasuje, to możecie mi powiedzieć, co mogę tutaj zmienić, albo pozmieniać, wiecie, kolejnością. Kolejną rzeczą jest moje biurko, które jest chyba najpustszą rzeczą w moim pokoju, bo nic tu dosłownie nie ma oprócz świeczki, globusu i mojej lampki. A w tych szafkach mam rzeczy najpotrzebniejsze, które potrzebuję do szkoły, jakieś moje książki do szkoły i w ogóle. No, także tutaj mam jakieś kredki, flamastry do zakreślania, farby i w ogóle. A tam na dole to mam takie jeszcze inne rzeczy. Tam leżą ledy, wiem, one <laughs> muszą tam leżeć, ale mówiłam, że będą na tej ścianie, więc będą. No i tutaj co mam? Tutaj mam jakieś takie rzeczy, w sensie jakieś takie chyba ze starej klasy, jakieś zeszyty, iPada i w ogóle. No, takie rzeczy, których w sumie nie używam. Dobra, lecimy dalej. Mamy moje super okno, przez które nic nie widać. Tak wiem, jeżeli możecie się zastanawiać, dlaczego czasami na moich filmikach nie widać, w sensie mam światło zapalone <laughs> zawsze, to dlatego, że po prostu widok z mojego okna wygląda tak. No więc nic to nie wniesie, jeśli ja otworzę, bo no po prostu mam po prostu tam bramę i to jakoś tak, no po prostu nie widać tutaj nic, więc muszę mieć cały czas zapalone światło, żeby cokolwiek widzieć. No ale dobra, lecąc dalej. Mamy moją szafę.
I tutaj mamy moje książki, niektóre, a tam w tyle są pudełka od moich jakichś tam starych telefonów, od tego telefonu, co mam teraz. W ogóle tutaj mi spadło pudełko od telefonu. Dziwne. No ale dobra. I tam mam takie koszyki, w których mam też stare rzeczy w sensie stare moje książki z innych klas. Dobra, lecąc dalej, mamy moją szafę, w której jest dużo ubrań, no ale no co zrobicie, no. <laughs> Uwielbiam chodzić na zakupy, więc troszkę tego jest. No ale dobra, tutaj mam jakieś sweterki, w ogóle tu mam jakieś rzeczy, które w sensie takie na lato, bo no już nie ma lata, już jest jesień, więc bardziej to tutaj mi sprzyjają sweterki. Moje spodnie, dres, bluzy, są tam jeszcze w tyle 3 bluzy, ale nie chce mi się tego wyciągać. Tutaj mam rzeczy na cheer, w sensie takie wiecie, no dobra, nieważne. Tutaj mam piżamy, moje wszystkie bluzki, w których chodzę. Moje rzeczy takie treningowe. Tutaj mam rzeczy na lato, więc w nich raczej też nie będę chodzić. No i tam na dole mam torby, których już nie używam, w sensie czasami je używam, ale na razie nie są mi one bardzo potrzebne. No i wracamy do mojego łóżka, a pod moim łóżkiem jest na przykład pudełko na moją bieliznę, ale nie będę Wam tego pokazywać, bo raczej nie jest Wam to potrzebne. I tutaj mam jeszcze takie szafeczki, tutaj takie szafeczki, w których trzymam po prostu rzeczy, które mi się na przykład nie mieszczą, które mi się nie mieszczą w mojej toaletce. No, także to tyle z mojego pokoju, ale mogę Wam jeszcze pokazać, jak to jest, jak ja wychodzę z pokoju i co mam ogólnie przed pokojem. Więc chodźcie, zobaczcie ze mną. Także tutaj mam wyjście, schody. No i tutaj mam wyjście z domu, a tam mam po prostu resztę domu, bo ja mam pokój w piwnicy i jakoś tak wyszło, nie wiem dlaczego, <laughs> ale jakoś tak wyszło. No i co? Mogę Wam teraz powiedzieć ten mój pomysł na następny film, bo może to być ciekawe. Także moim pomysłem na następny film jest dosyć ciekawa sytuacja, bo za 2 tygodnie mam zawody z cheerleadingu w Belgradzie i mam plan nagrać Wam po prostu stamtąd vloga. W sensie jak jedziemy i w ogóle jak to będzie wszystko wyglądać i no wiecie, więc jeżeli będziecie chcieli takiego vloga, to napiszcie mi na Instagramie, bo pewnie tutaj mi wyłączył komentarze, nie wiem dlaczego. No ale napiszcie mi na Instagramie, jeżeli byście chcieli takie coś. I zapraszam Was na moje social media i to chyba tyle z tego odcinka, więc dziękuję Wam za to, że oglądaliście i do następnego, bo mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i że podoba Wam się mój kanał. Więc napiszcie mi na Instagramie, czy chcielibyście coś takiego. No, <laughs> także tyle. Tyle chciałam Wam powiedzieć i dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną tutaj i że oglądaliście to. I no, tyle. Kocham Was, papatki.